Witam wszystkich serdecznie. Na dzisiaj przygotowałem tekst z księgi proroka Izajasza, gdzie w czterdziestym trzecim rozdziale, dziewiętnastym wierszu tak czytam. Oto ja czynię rzecz nową, już się rozwija. Czy tego nie spostrzegacie? Moi kochani, chcę was zapytać, co widzą nasze oczy? Co dzisiaj mogliście oglądać? Czy to, co widzieliście, wpłynęło na was pozytywnie, czy też negatywnie? Napełniło was radością i nadzieją, czy też przeciwnie? Powoduje, że wycofujecie się, że zamykacie się w sobie w zgorzknieniu. Oto ja czynię rzecz nową, mówi Pan Bóg. Jaka to jest rzecz, którą Pan Bóg czyni na nowo? Na pewno, moi drodzy, przyroda się rozwija, bo mamy wiosnę. Możemy zobaczyć piękną zieleń, ale czy tylko to? Moi drodzy, rozwija się, czy też budzi się powoli nowy świat. Nie wiemy, jak długo będziemy w stanie zagrożenia życia i zdrowia przez pandemię. Ale wiemy, że kiedyś ten czas się skończy. Pan Bóg przygotowuje nas na to. Ale czy my chcemy się zmienić? Moi drodzy, niech jest w nas ta chęć zmiany, chęć zmiany na lepsze. Chęć zmiany, która skieruje nasze drogi w stronę drugiego człowieka, żeby żyć dla niego i żeby dla niego być, żeby dla niego funkcjonować. To, co nowe, jest zawsze nieznane. Być może tego nie widzimy, nie dostrzegamy, bo nasza przyszłość wydaje się jakaś zamglona, jakaś niepewna, wręcz niebezpieczna. Ale przecież kiedyś ta mgła upadnie. Kiedyś będziemy widzieli to, co jest nowe, to, co będzie trzeba odbudować. Odbudujmy to wszystko na wzajemnej miłości, na wzajemnym szacunku, poszanowaniu drugiego człowieka, żebyśmy znowu nie wpadli w pęd dnia, w pęd rzeczywistości, kiedy nikogo nie słyszymy ani nikogo nie zauważamy. Pan Bóg stwarza nas na nowo. Pozwólmy na nowo się ulepić. Amen.